Dzisiaj zrobimy sobie Halloweenowego Gengara z dyni. Jak widać, mam rysunek, mam dynię, więc zaczynamy. No to teraz możemy zacząć od narysowania oczu i zębisk od Gengara, czyli dwóch największych atrybutów tego oto Pokemona. Zacznijmy sobie od siatki. Uśmiech. Uśmiech kończy się na końcach tego. Sobie tutaj końcówkę. Tutaj, o. I tak, dobra. Uśmiech już jest. Teraz sobie podzielimy na zęby. To nie musi być prosto. O, zęby już są. Teraz najtrudniejsza część. Teraz tak, na wysokości końcówek kończą się oczy i na wysokości zębów się zaczynają. Fajnie, schematycznie. Teraz zrobimy sobie coś takiego. Wydaje mi się, że Gengar jest gotowy i możemy przejść do tej bardziej żmudnej roboty, czyli oczyszczanie wnętrza dyni. No ten Gengar nie będzie miał rąk, nie będzie miał uszu, nie będzie miał nóg i nie będzie miał ogona. To jest po prostu dynia, która ma wyglądać jak Gengar. No i tyle. Nic więcej tu nie trzeba dodawać, nic więcej nie trzeba ujmować. Najpierw musimy się pozbyć środka. Teraz pytanie, czy to będzie proste. Teraz sobie jeszcze raz poprawię linię Gengara. Najpierw sobie osuszymy tutaj powierzchnię cięcia, powierzchnię tnące. No i poprawka szybko. No i chyba możemy zaczynać najtrudniejsze, czyli wycinkę Gengara. O. Wnętrzności mu wyszły przez oko. Teraz najtrudniejsze, mianowicie zęby. No jak dla mnie bomba. Gengarowaty Gengar. Teraz marker.